Wierzysz w cuda tej nocy? Gdy śpisz, Matka Boża z Lourdes może dokonać uzdrowienia, którego tak bardzo pragniesz. Tysiące wiernych już doświadczyło niesamowitych łask, a dziś może być Twoja kolej. Czy wierzysz w moc wiary? Ta noc może być nocą Twojego uzdrowienia. Matka Boża z Lourdes, święta cudów i odnowy, może dotknąć Twojego życia, przynosząc ulgę, pokój i odnowę Twojemu ciału i duszy. Tysiące wiernych już doświadczyło niewytłumaczalnych uzdrowień za wstawiennictwem Matki Bożej, a dziś może być Twoja kolej. Zostań ze mną do końca tego nagrania. Módl się z wiarą i pozwól, aby Dziewica Maryja zdziałała niemożliwe w Twoim życiu. To bardzo potężna modlitwa o uzdrowienie i uwolnienie, w której prosimy Matkę Bożą z Lourdes, aby zesłała swoje łaski na wszystkie choroby ciała, umysłu i duszy. Z fragmentami Pisma Świętego i wezwaniem świętych cudotwórców błagamy o przywrócenie zdrowia, Bożą ochronę i akceptację woli Bożej. Jeśli potrzebujesz pilnie cudu, módl się z wiarą, zostaw swoje imię w komentarzach i udostępnij tę modlitwę, aby dotarła do innych ludzi. Matka Boża z Lourdes może odmienić Twoje życie. Modlitwa do Matki Bożej. Z Lourdes o uzdrowienie fizyczne, psychiczne i duchowe. O Najświętsza Maryjo! Dziewico, Matko Boża z Lourdes, Matko Miłosierdzia i Zdrowia chorych, przychodzę do Ciebie z pokorą i ufnością, prosząc o Twoją pomoc i wstawiennictwo. Ty, która objawiłaś się świętej Bernadecie i sprawiłaś, że z ziemi wytrysnęło cudowne źródło uzdrowienia, wylej teraz na mnie błogosławione wody Twojego współczucia i miłości. Droga Matko, przedstawiam Ci wszystkie moje bóle i choroby, te, które ciążą na moim ciele, umyśle i duszy. Wiem, że jesteś bezpiecznym schronieniem dla strapionych i nadzieją dla cierpiących. Wstawiaj się za mną u swojego Syna Jezusa, boskiego lekarza, aby dzięki Jego łasce zostałem przywrócony do pełni zdrowia. Jeśli taka jest wola Pana, udziel mi uzdrowienia fizycznego, uwalniając mnie od wszelkiego zła, które dotyka mojego ciała. Niech Twój matczyny wzrok spocznie na każdej komórce, każdym organie i każdej ranie, przywracając je z czystością i siłą Twojej obecności. Matko Boża z Lourdes, pocieszycielko cierpiących, przyjdź także, aby uzdrowić mój umysł i mojego ducha. Rozprosz cienie niepokoju, strachu i smutku, wzmacniając mnie światłem wiary. Uwolnij mnie od wszelkich uczuć, które oddalają mnie od Bożej miłości. Odnów moją nadzieję i daj mi siłę, by iść z odwagą i ufnością w Boże zamysły.
Niepokalana Dziewico, Matko Zbawiciela, połóż swoje ręce na mnie i na wszystkich chorych, którzy dzisiaj wzywają Twojego wstawiennictwa. Przedstaw nasze prośby swojemu Synowi i swoim matczynym sercem przyjmij nasze cierpienia, przemieniając je w źródła łaski i odnowy. Wierzę w moc modlitwy, wierzę w nieskończoną miłość Boga i zanim jeszcze zobaczę oznaki mojego uzdrowienia, chwalę Cię i błogosławię, o Najświętsza Matko, za wszelkie dobro, które już czynisz w moim życiu. Matko Boża z Lourdes, nadziejo chorych i pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O słodka i błogosławiona Maryjo Dziewico, Matko Boża z Lourdes, Matko Zbawiciela i schronienie strapionych, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, prosząc o łaskę niezachwianej wiary. Ty, która objawiłaś się pokornej Bernadecie i objawiłaś tajemnicę Bożej miłości, umocnij mnie w ufności do Pana, aby nigdy nie zachwiać się w obliczu prób życia. Droga Matko, tak często moja wiara słabnie, moje serce się niepokoi, a moja dusza drży w obliczu burz życia. Ale dzisiaj, przed Tobą, odnawiam moje oddanie i składam moje życie pod Twoje miłosierne spojrzenie. Wzmocnij moją wiarę, o Matko, abym mógł wierzyć w moc modlitwy, w nieskończoną dobroć Boga i pewność, że On troszczy się o mnie w każdym momencie. Matko Boża z Lourdes, obdarz mnie łaską pełnego zaufania opatrzności Bożej, abym nie ulegał lękowi, wątpliwościom czy niepewnościom, lecz aby moje serce pozostało zakotwiczone w nadziei płynącej z Najwyższego. Naucz mnie czekać z cierpliwością, modlić się z żarliwością i bez reszty poddawać się woli Pana, który wszystko czyni dla mojego dobra. Matko Dobroci, wstawiaj się za mną i za wszystkimi, którzy dziś czują się słabi w wierze. Niech żadne cierpienie, żaden niepokój, żadne utrapienie nie oddzielą nas od pewności, że Bóg jest Ojcem i że w Jego nieskończonej miłości On nas podtrzymuje, prowadzi i wzmacnia. Wierzę, Najświętsza Matko, ale pomnóż moją wiarę. Ufam Pani, ale naucz mnie ufać jeszcze bardziej. I zanim jeszcze zobaczę cuda, które Bóg działa w moim życiu, chwalę Cię i błogosławię, bo wiem, że już działasz na moją korzyść. Matko Boża z Lourdes, Matko Zaufania i Pani Nadziei, módl się za nami. Jeśli wierzysz, że Matka Boża z Lourdes może zdziałać cuda w Twoim życiu, zostaw amen w komentarzach, polub ten film i udostępnij go tym, którzy potrzebują błogosławieństwa. Niech Bóg i Matka Boża z Lourdes obficie Cię błogosławią.